Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Tramadolihydrochlor się kłania. Dzisiaj tak na szybko, bo trochę namieszałem, jak widzicie, w dwusetce. Hmm, chciałem zrobić restart, ale restart to oczywiście ostateczność w baniaku. A aranż mi się znudził i to zdecydowanie, więc postanowiłem wykorzystać Scenery Stone, których mam sporo i je tu wrzuciłem do baniaka. Jest czternaście Scenery Stone w tej chwili w tym akwarium. No i jak to wygląda, tak to wygląda. Czekam wasze, na wasze opinie i sugestie w związku z tym. Nad tym bokiem jeszcze planuję, pracuję, ponieważ to mi się tak średnio podoba. Myślę, że tu jeszcze te kamienie jakoś poprzestawiam. Przy ostatniej podmianie, już po wrzuceniu tych kamieni, zrobiłem testy po podmianie. I G H wyszło szesnaście, a K H dwanaście, magnes trzy. Myślę, że jeszcze zrobię pozostałe testy, bo jestem bardzo ciekaw, ale no jak widać Scenery Stone zdecydowanie zmieniają parametry wody. Więc czy one tutaj docelowo jeszcze zostaną? Nad tym jeszcze się, myślę, zastanowię. Na razie, na razie myślę, że będą przynajmniej przez jakiś czas, a później może, może je po prostu usunę. Będę na razie pracował, może dolewał wodę destylowaną, może w jakiś inny sposób jeszcze popracuję nad zmianą parametrów wody w tym akwarium. Co jeszcze? Jak widzicie, jest lampa od E M I z powrotem, a to z tego względu, że ta lampa od Skolko jest trochę za szeroka i grzebiąc ostatnio w baniaku uszkodziłem hydroponikę. Tam jest wylot od hydroponiki, ten wylot uszkodziłem, przesuwając lampę. Ta lampa od Emiego tutaj się w... sprawdza o tyle lepiej, że jest o wiele węższa i w tej chwili świeci sześć i pół, osiem i pół tysiąca kelwinów. Te full spectrum wyłączyłem i świecą tylko te, ta barwa biała. No i hydroponikę naprawiłem. Przy okazji powiem Wam, że dosadziłem truskawkę tutaj. I co jeszcze zauważyłem przy hydroponice? Zdecydowanie lepiej hydroponika rosła sobie przy tej lampce z diodami full spectrum.
Teraz rośnie o wiele wolniej, zresztą no to przesadzanie też specjalnie nie pomogło. Um, rośliny najbardziej się sprawdzają bluszcz, co jeszcze? Skrzydłokwiat oczywiście też w miarę rośnie i, i co? No i truskawkę dosadziłem, słuchajcie, truskawka całkiem ładnie się przyjęła, dosyć szybko, bardzo dużo kwiatów wypuściła. Pytanie tylko, czy coś z tego będzie, ponieważ ja się tam na zapylaniu kwiatów specjalnie nie znam. Co prawda mam dwójkę dzieci, udało mi się je zrobić i mówią, że to moje, ale na zapylanie, zapylanie kwiatków to trochę inna bajka. No chyba że jest z nimi tak samo jak z tą szesnastolatką, która poszła na basen i zaszła w ciążę. Myślałem nad wpuszczeniem jakiejś Mai tutaj do piwnicy na chwilę, ale nie wiem, czy to jest dobrym pomysłem. A poza tym, jak tu zaprosić taką Maję na bzy- nie na bzykanie, <laughs> Boże święty, na, na zapylanie. Oj, głodnemu chleb na myśli. No w każdym razie zobaczymy, czy coś z tego będzie. Poza tym truskawki, wiecie, że lubią dużo światła, więc nawet jak, jak tutaj będą te truskawki, jak one będą smakowały. E, no i to tyle mniej więcej o dwusetce. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć, to że cały czas walczę z tym cholernym mchem w trawniku i chyba to walka jest przegrana naprawdę, bo tego mchu jest niestety dużo i wcale go dużo nie ubywa. E, no i, i nie wiem, może znajdzie się jakiś preparat i ewentualnie tym preparatem na mchy potraktuję ten baniak. Tylko pytanie, czy jak zniosą to, jak zniosą to ryby. Księż, te, nie księżniczki, Boże, księżniczki z Burgundii, moje pielęgniczki, pielęgniczki boliwijskie tutaj rozrabiają na maksa, naprawdę to są takie ryby, ale dzięki temu mniej więcej ten zbiornik się ożywił, cały czas tu się coś dzieje i, i bardzo fajne są w obserwacji te ryby, ale są bardzo terytorialne i tutaj rozrabiają. Całe szczęście, że zbiornik jest zarośnięty, mają gdzie się chować i uciekać między sobą. E, powiem wam tylko, że jak do tej pory rozrabiały ramireski, w tej chwili te ramireski są bardzo, bardzo spokojne. E, i, i prawie w ogóle ze sobą nie, roz, nie, nie, um, nie walczą, pływają raczej razem, a najbardziej rozrabia właśnie ta pielęgniczka boliwijska. Ona tutaj, och, rządzi się i to zdrowo. Prawie jak, jak moja żona. Dobra, e, pokażę wam jeszcze na szybko sześćdziesiątkę, co się tam dzieje. To małe nakręcę z łapy, mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko.
Um, szyby mi zaszły trochę okrzemkami, no w ogóle okrzemki wylazły. Cudownie jest mieć piasek. Bardzo cudownie, jak widzicie, chodzą e, pierwsi goście, czyli kilka ślimaków zostało wpuszczonych. I w życiu bym nie powiedział, jakie to są zasrańce. Patrzcie, ile tego tutaj jest. Jak to widać na tym e, piasku. Jest kilka ślimaczków, naprawdę e, mało. A taki syf robią. Już się po prostu nie mogę doczekać, jak będę miał ryby. Co tu się będzie działo, ile będzie sprzątania. Nigdy więcej piachu. Jak widzicie, mikrozorium Windlow e, zrobiło wek, znaczy wy, wyrzuciłem je stąd. Ale teraz, dzisiaj byłem w, w sklepie ogrodniczym i ci, co śledzą mojego Facebooka, zapewne widzieli zdjęcia. Przywieźli rośliny wodne, tatarak, pałki, inne cudawianki i będę coś z tego kombinował. I tak się zastanawiałem, słuchajcie, bo tutaj ten tył obsadzić to będzie niezły problem. To później z tym robić porządek. I tak się zastanawiam, czy tam przypadkiem nie wsadzić jakiejś pałki wodnej albo czegoś takiego. I chyba, chyba coś takiego wykombinuję. I to sobie będzie rosło tak, że będzie zasłaniało tutaj ten, tą grzałkę i ten filterek. Ten filterek chyba po jakimś czasie stąd wyleci, a tutaj, tutaj, no tu się zastanawiam jeszcze właśnie, czy tutaj siedemsetki na przykład nie podłączyć. Nie wziąć jej z, z dwusetki i zamiast tej kaskady nie wsadzić tutaj gdzieś tą siedemsetkę. Postawiłbym sobie ją chyba za monitorem i gdzieś albo, no nie wiem gdzie, albo tutaj może bym sobie postawił. Tu, tu chcę posadzić zielsko i jeszcze właśnie też się zastanawiam, słuchajcie, bo motyw jest taki, że tych roślin jest całkiem sporo i różnych gatunków. Ja tu pomyślałem sobie, że w tym małym zbiorniczku z tyłu zrobię tak mniej więcej dotąd ziemi z wodą, takie moczary i tu po prostu będą, będą rosły wysokie rośliny wodne. Ale że tam są również, również bardzo fajne roślinki podwodne, takie, które kwitną na wodzie, czyli tam pięć, dziesięć, piętnaście centymetrów wychodzą z wody, gdzieś mniej więcej tyle i, i one kwitną ładnie. To się zastanawiam, czy przypadkiem tego akwarium nie przeznaczyć na to i na przykład zrobić yy, Zrobić z jednej strony strefę tą nadwodną i w ten sposób taki spad z ziemią. I tu by była, tu by były posadzone te podwodne roślinki z tej strony, a tutaj właśnie te wysokie, nadwodne. I nie wiem, czy tak nie zrobię, a tego małego, to, to maleństwo nie wiem, co z nim zrobię. No i to pójdzie wtedy na tył, ten zbiorniczek, a tutaj na przód będę musiał wtedy postawić moją czterdziestkę piątkę chyba z, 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 albo nie, z tej strony zrobię wysokie rośliny i tutaj zrobię tak, żebym mógł sobie z tej strony jeszcze zerknąć na te, na te podwodne. I tak chyba zrobię. Tu będą wysokie, do góry szły, a tu będą te podwodne. I to pójdzie na ten, na tył i z przodu pójdzie, będzie czterdziestka piątka. No dobra, tak kombinuję sobie, myślę z wami na głos, bo może mi po prostu coś sensownego doradzicie, jak to fajnie zrobić. Lukas Arsenal tam nieźle kombinuje z tymi um, podwodnymi, nadwodnymi roślinami. Teraz to w wiwarium zrobił fajne i może on mi się, może on by mi doradził. Jak Lukas będziesz oglądał ten film, mam nadzieję, to weź skrobnij jakiś komentarz. Dobra, nie męczę was. Na dzisiaj tyle. Ja idę um, obchodzić moje urodzinki. Trzymajcie się, cześć.